Gimnastyka buzi i języka dla dziewczynki i chłopczyka.
Jola dzisiaj zęby szczerzy. Parska na to brat jej Jerzy. Basia smutną minę ma, a Krzyś śmieje się, ha, ha! Zosia jest zdenerwowana. <clears throat> Szuka misia już od rana. A na koniec śle buziaki Gosia z Maćkiem. Koniec taki.
Z dziećmi baw się doskonale, ćwicz buzię długo i wytrwale.